A co gdybym ci powiedział, że być może całkowicie źle zinterpretowaliśmy jeden z najsłynniejszych eksperymentów w fizyce? Eksperyment z podwójną szczeliną zawsze był uważany za definitywny dowód na to, że światło ma podwójną naturę. Przez ponad stulecie przyjmowaliśmy, że zachowuje się jednocześnie jak fala i cząstka. Ale naukowcy właśnie opublikowali artykuł w Physical Review Letters, który może przewrócić tę pewność do góry nogami. Wyobraź sobie, że odkrywasz, iż cała podstawa fizyki kwantowej musi zostać przemyślana na nowo, że wzory interferencji, które widzimy, to nie dowód na istnienie fal, ale coś zupełnie innego. Naukowcy proponują interpretację czysto korpuskularną, używając rewolucyjnych pojęć takich jak jasne fotony i ciemne fotony. Matematyka stojąca za tą teorią jest solidna i kwestionuje dziesięciolecia ugruntowanej wiedzy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego fizyka kwantowa jest tak przeciwintuitywna? Być może dlatego, że od samego początku patrzyliśmy na nią pod złym kątem. To nowe podejście obiecuje nie tylko zakwestionować nasze rozumienie dualizmu fala-cząstka, ale także otworzyć drzwi do technologii kwantowych, o których nawet nie marzyliśmy. Przygotuj się na podróż, która może całkowicie zmienić twój pogląd na naturę światła i rzeczywistości kwantowej. Świat fizyki kwantowej zawsze był pełen tajemnic, które przeczyły naszej intuicji. Przez ponad 100 lat eksperyment z podwójną szczeliną służył jako doskonały przykład kwantowej dziwności. Naukowcy na całym świecie przyjęli, że światło posiada podwójną naturę, zachowując się jednocześnie jak fala i cząstka. Ta interpretacja stała się jednym z fundamentalnych filarów mechaniki kwantowej. Ale co by było, gdyby cała ta podstawa była zbudowana na niekompletnym rozumieniu? Nowy artykuł naukowy kwestionuje dokładnie to. Czasopismo Physical Review Letters, jedna z najbardziej szanowanych publikacji naukowych na świecie, właśnie dało miejsce rewolucyjnej teorii. Badacze nie sugerują jedynie drobnych poprawek w tradycyjnej interpretacji. Proponują radykalną zmianę w sposobie rozumienia zachowania światła w słynnym eksperymencie. Zgodnie z tym nowym podejściem, być może nie potrzebujemy już falowego opisu, aby wyjaśnić wzory, które obserwujemy. Propozycja jest śmiała i obiecuje przepisać dziesięciolecia ugruntowanej wiedzy. To, co czyni te badania jeszcze bardziej intrygującymi, to ich rygorystyczne podstawy matematyczne. To nie jest spekulacja filozoficzna czy teorie bez solidnej podstawy naukowej. Autorzy opracowali kompletny model matematyczny, który opisuje eksperyment, używając jedynie pojęć korpuskularnych. Wprowadzają fascynujące idee takie jak jasne fotony i ciemne fotony, tworząc nowy język do opisywania zjawisk, które zawsze wyjaśnialiśmy poprzez dualizm fala-cząstka. To innowacyjne podejście sprawia, że społeczność naukowa przemyśla pewniki, które wydawały się niezachwiane.
Ale zanim zanurzymy się w tę nową interpretację, musimy całkowicie zrozumieć, jak działa tradycyjny eksperyment. W końcu, aby zakwestionować ugruntowaną teorię, najpierw musimy pojąć jej fundamenty. Eksperyment z podwójną szczeliną to nie tylko test laboratoryjny, to okno na fundamentalną naturę rzeczywistości. Jego implikacje sięgają daleko poza akademicką fizykę, wpływając na nasze rozumienie informacji, komputerów kwantowych, a nawet natury świadomości. Zbadajmy każdy szczegół tego fascynującego doświadczenia. Zacznijmy od podstaw, aby zrozumieć, dlaczego ta nowa teoria jest tak rewolucyjna. Eksperyment z podwójną szczeliną działa w sposób pozornie prosty. Bierzesz laser i kierujesz jego światło na barierę, która ma dwie mikroskopijne szczeliny bardzo blisko siebie. Za tą barierą umieszczamy ekran detektora, aby obserwować, gdzie dociera światło. Gdyby światło było czysto korpuskularne, oczekiwalibyśmy zobaczyć tylko dwa paski na ekranie, po jednym dla każdej szczeliny. Ale to nie jest to, co dzieje się w rzeczywistości. To, co obserwujemy, jest czymś całkowicie nieoczekiwanym i fascynującym. Na ekranie pojawia się wzór interferencji z wieloma jasnymi i ciemnymi pasami na przemian. Ten wzór to charakterystyczny podpis fal, które spotykają się i interferują ze sobą. Gdy dwie fale dodają się konstruktywnie, mamy jasne regiony. Gdy znoszą się destruktywnie, pojawiają się ciemne obszary. Dla fizyki klasycznej byłby to definitywny dowód na to, że światło jest falą. Wydawało się proste, ale mechanika kwantowa sprawiła, że wszystko stało się znacznie bardziej skomplikowane. Prawdziwa kwantowa dziwność pojawia się, gdy zmniejszamy intensywność lasera. Nawet wysyłając pojedyncze fotony, jeden po drugim, wzór interferencji nadal stopniowo pojawia się na ekranie. To oznacza, że każdy pojedynczy foton w jakiś sposób przechodzi przez obie szczeliny jednocześnie i interferuje sam ze sobą. To jest podstawa słynnego dualizmu fala-cząstka. Foton zachowuje się jak cząstka, gdy jest wykrywany, ale jak fala podczas swojej podróży. Ta zasada komplementarności stała się fundamentalna dla naszego rozumienia rzeczywistości kwantowej. Ale oto kluczowy punkt, który nowe badania kwestionują. Przez ponad stulecie interpretowaliśmy to zachowanie jako niepodważalny dowód podwójnej natury światła. Opracowaliśmy całe ramy teoretyczne oparte na tym założeniu. Współczesna mechanika kwantowa, ze wszystkimi swoimi aplikacjami technologicznymi, została zbudowana na tej interpretacji. Od laserów po komputery kwantowe, wszystko wywodzi się z tego fundamentalnego rozumienia. Jednak nowi badacze pytają, czy rzeczywiście potrzebujemy falowego opisu, aby wyjaśnić te zjawiska.
Teraz dochodzimy do sedna rewolucji naukowej, która może dziać się na naszych oczach. Autorzy tych nowatorskich badań zrobili coś, na co niewielu naukowców odważyło się wcześniej. Zakwestionowali fundamentalną potrzebę falowego opisu w eksperymencie z podwójną szczeliną. Zamiast przyjąć, że potrzebujemy fal do wyjaśnienia wzorów interferencji, zaproponowali coś zupełnie innego. Interpretację czysto korpuskularną, która zachowuje całą precyzję matematyczną, ale eliminuje potrzebę myślenia o dualizmie fala-cząstka. To podejście wywołuje prawdziwe trzęsienie ziemi w społeczności naukowej. Najbardziej fascynującym elementem tej nowej teorii są rewolucyjne pojęcia, które wprowadza. Badacze mówią o jasnych fotonach i ciemnych fotonach, jakby były postaciami z opowieści science fiction. Jasne fotony to te, które możemy normalnie wykryć, tworzące jasne regiony wzoru na ekranie. Ciemne fotony reprezentują coś zupełnie nowego w naszym rozumieniu. Nie są wykrywalne przez nasze konwencjonalne instrumenty, ale nadal stanowią część kwantowego stanu światła. Te ciemne fotony są odpowiedzialne za regiony, gdzie nie widzimy światła. Genialność tej propozycji polega na sposobie, w jaki odbudowuje nasze rozumienie, nie porzucając precyzji naukowej. Ciemne fotony to nie po prostu brak światła czy próżnia. Stanowią aktywną i niezbędną część zjawiska kwantowego. Wyobraź sobie, że światło posiada ukrytą złożoność, której nigdy wcześniej nie dostrzegaliśmy. Jakby odkryć, że istnieje cała orkiestra grająca muzykę, której nasze uszy nigdy nie potrafiły usłyszeć. Ciemne fotony reprezentują ten niewidzialny wymiar rzeczywistości fotonicznej. Oddziałują, przyczyniają się do końcowego wzoru, ale pozostają niewykrywalne tradycyjnymi metodami. Ten nowy język naukowy zmusza fizyków do przemyślenia fundamentalnych pojęć. Jeśli ciemne fotony rzeczywiście istnieją jako aktywne stany kwantowe, oznacza to, że nasze rozumienie światła było od zawsze niekompletne. To nie tylko kwestia filozoficznej interpretacji. To głęboka zmiana w sposobie matematycznego opisywania interakcji między światłem a materią. Autorzy sugerują, że być może byliśmy ślepi na istotną część rzeczywistości kwantowej. Ale w jaki dokładnie sposób ta propozycja różni się od tradycyjnego modelu pod względem praktycznym? Fundamentalna różnica między tradycyjnym podejściem a tą nową propozycją leży w czymś, co zawsze zaniedbywaliśmy. Jak detektor rzeczywiście działa. Przez dziesięciolecia fizycy skupiali się na opisywaniu zachowania światła przed detekcją, zakładając, że proces pomiaru był prosty i bezpośredni. Ale nowi badacze dostrzegli kluczową lukę w tym podejściu. Włączyli do modelu matematycznego dokładnie to, jak detektor oddziałuje ze światłem na poziomie kwantowym. Ta pozornie techniczna zmiana ujawnia głębokie wglądy w naturę rzeczywistości kwantowej. To jakby w końcu zaczęliśmy badać nie tylko muzykę, ale także sposób, w jaki nasze uszy ją przetwarzają.
Tradycyjny model zawsze obliczał teoretyczne prawdopodobieństwa tego, gdzie światło powinno się pojawić, ale nigdy nie modelował adekwatnie rzeczywistego procesu detekcji. Teraz, po raz pierwszy, mamy obliczenia, które uwzględniają rzeczywiste prawdopodobieństwo detekcji, biorąc pod uwagę ograniczenia i specyficzne charakterystyki detektorów. To nie jest tylko udoskonalenie techniczne. To paradygmatyczna zmiana, która ujawnia aspekty fizyki kwantowej, które były ukryte w naszych matematycznych uproszczeniach. Rezultatem jest bardziej kompletny i precyzyjny opis tego, co rzeczywiście dzieje się w eksperymencie. To podejście dostarcza wglądów, których tradycyjne traktowanie po prostu nie mogło zapewnić. Oto najbardziej intrygujący punkt nowej teorii. Ciemne stany, które opisują, to nie próżnia czy brak informacji. To prawomocne stany kwantowe, które niosą informacje o systemie, nawet nie będąc bezpośrednio obserwowalne. Pomyśl o tym jak o odkryciu, że istnieje równoległa rozmowa odbywająca się na częstotliwości, której nigdy nie mogliśmy dostroić. Te ciemne stany stanowią integralną część kompletnego kwantowego opisu światła. Wpływają na końcowy wzór, oddziałują z jasnymi fotonami i utrzymują kwantową koherencję systemu. To odkrycie, które zmusza naukowców do rozszerzenia swojego rozumienia tego, co stanowi informację kwantową. Praktyczne implikacje tego odkrycia sięgają daleko poza fizykę teoretyczną. Jeśli uda nam się manipulować i kontrolować te ciemne stany, będziemy mogli opracować zupełnie nowe technologie kwantowe. Wyobraź sobie systemy komunikacyjne, które wykorzystują zarówno jasne, jak i ciemne fotony do transmisji informacji. Lub komputery kwantowe, które przetwarzają dane w wymiarach, których nigdy wcześniej nie eksplorował. Badacze sugerują rewolucyjne zastosowania w magazynowaniu i transmisji informacji kwantowych. Mówimy o fundamentalnym rozszerzeniu naszych możliwości technologicznych. Ale czy ta nowa interpretacja rzeczywiście rozwiązuje wszystkie tajemnice eksperymentu z podwójną szczeliną? Jak każda rewolucyjna teoria, ta nowa interpretacja nie jest wolna od pytań i kontrowersyjnych punktów. Chociaż praca jest matematycznie solidna i przeszła przez rygorystyczny proces recenzji Physical Review Letters, niektóre aspekty budzą ważne wątpliwości. Pierwsze pytanie, które się pojawia, jest pozornie proste, ale dotyka sedna propozycji. Jeśli badacze twierdzą, że wszystko jest czysto korpuskularne, jak wyjaśniają, że zarówno jasne, jak i ciemne fotony nadal muszą przechodzić przez obie szczeliny jednocześnie? To wydaje się przeczyć samej istocie interpretacji opartej wyłącznie na cząstkach. To paradoks, który zasługuje na naszą staranną uwagę. Bardziej szczegółowa analiza ujawnia inne intrygujące niespójności w nowym podejściu.
Nawet uznając ciemne fotony za prawomocne stany kwantowe, energia mierzona w ciemnych regionach wzoru nadal wynosi dokładnie zero. Z perspektywy klasycznej korpuskularnej to problematyczne. Jak możemy mieć prawdziwe cząstki w miejscach, gdzie nie wykrywamy żadnej energii? Krytycy argumentują, że to nie wzmacnia interpretacji czysto korpuskularnej, ale w rzeczywistości ją osłabia. To jak próba wyjaśnienia braku śladów stóp na piasku, mówieniem, że istnieją niewidzialni ludzie chodzący. Logika wydaje się kołowa i nie rozwiązuje fundamentalnej tajemnicy. Jednak byłoby niesprawiedliwe całkowicie odrzucić tę nową perspektywę, opierając się tylko na tych początkowych krytykach. Nauka postępuje poprzez ciągłe kwestionowanie i eksplorację nowych możliwości teoretycznych. To podejście może być szczególnie wartościowe w kontekstach, gdzie klasyczny model interferencji wykazuje ograniczenia lub całkowicie zawodzi. Istnieją bardziej złożone eksperymenty obejmujące wiele cząstek lub splątane stany, gdzie tradycyjny opis staje się nieadekwatny. W tych scenariuszach nowa interpretacja mogłaby oferować bardziej precyzyjne i użyteczne wglądy. Fizyka kwantowa jest zbyt skomplikowana, aby być ujęta w jedną perspektywę teoretyczną. Potencjał technologiczny tych badań nie powinien być niedoceniany, nawet przy ich konceptualnych ograniczeniach. Jeśli uda nam się opracować metody wykrywania i manipulowania tak zwanymi ciemnymi fotonami, otworzy to nadzwyczajne możliwości. Pomyśl o systemach kryptografii kwantowej, które wykorzystują informacje ukryte w tych niewidzialnych stanach. Lub o komputerach kwantowych, które przetwarzają dane w wymiarach, których nigdy adekwatnie nie eksplorowaliśmy. Praktyczne zastosowanie może przewyższyć filozoficzne pytania o interpretację. Czasami w nauce użyteczne narzędzie jest bardziej wartościowe niż doskonała teoria. Ale czy to naprawdę oznacza, że powinniśmy porzucić nasze tradycyjne rozumienie eksperymentu? To, co właśnie odkryliśmy, reprezentuje znacznie więcej niż prostą reinterpretację teoretyczną. To nowe podejście nie unieważnia naszego klasycznego rozumienia eksperymentu z podwójną szczeliną, ale oferuje alternatywną perspektywę o rewolucyjnym potencjale. Pojęcia jasnych i ciemnych fotonów otwierają możliwości technologiczne, które dopiero zaczynamy sobie wyobrażać. Systemy komunikacyjne oparte na ukrytej informacji kwantowej, procesory działające w niewidzialnych wymiarach rzeczywistości. Nie mówimy o science fiction, ale o praktycznych zastosowaniach, które już są planowane w zaawansowanych laboratoriach. Musimy być transparentni co do czegoś fundamentalnego. Ta teoria nie upraszcza dziwności mechaniki kwantowej, wręcz przeciwnie, dodaje nowe warstwy złożoności. Fotony niosące informacje bez wykrywalnej energii nadal przeczyć naszej codziennej intuicji. Być może nadszedł czas, aby zaakceptować, że mikroskopijny wszechświat działa według zasad, których nasze makroskopijne doświadczenie nigdy nie będzie w stanie uczynić normalnymi. Piękno nauki polega właśnie na rozszerzaniu naszej percepcji poza zdrowy rozsądek.
Kolejne lata będą decydujące dla eksperymentalnego potwierdzenia tych teoretycznych przewidywań. Jeśli uda nam się wykryć i manipulować tak zwanymi ciemnymi fotonami, będziemy świadkami transformacji technologicznej porównywalnej z pojawieniem się laserów czy tranzystorów. Jeśli eksperymenty nie potwierdzą tych przewidywań, nadal znacznie rozszerzymy nasze konceptualne horyzonty dotyczące kwantowej natury światła. Ta podróż przez jedną z najbardziej ekscytujących granic współczesnej fizyki przypomina nam o czymś istotnym. Każde odkrycie naukowe ujawnia nie tylko nowe odpowiedzi, ale głównie nowe, jeszcze głębsze pytania o rzeczywistość. Jeśli ta treść obudziła Twoją ciekawość na temat tajemnic kwantowego wszechświata, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, aby kontynuować eksplorację tych fascynujących granic razem z nami. Bo wiedza to dopiero początek.